Drodzy mugole, czarodzieje i czarownice, jak co roku jest parę spraw, na które kładę nacisk. Pierwszoroczni nie wiedzą, że do biur na pierwszym piętrze, a nie na strych, absolutnie niedozwolony wstęp. Dalej. Bieganie po korytarzach, jak i wyjście z Hogwartu jest zabronione. Ten, kto złamie zakaz późnej starości, nie doczeka.
Prosimy o ciszę! Witajcie w zamku Hogwart. Bankiet rozpoczynający nowy rok wkrótce się zacznie. Ale zanim zajmiecie swoje miejsca w wielkiej sali, zostaniecie przydzieleni do domów, które będą czymś w rodzaju waszej rodziny. Są cztery domy: Gryffindor, Hufflepuff, Slytherin i Ravenclaw. Ceremonia odbędzie się za kilka minut w obecności całej szkoły. Zalecam wykorzystanie tego czasu na zadbanie o swój wygląd.
Może nie jestem śliczna, może i łach ze mnie stary, lecz choćbyś świat przeszukał, tak mądrej nie znajdziesz tiary. Możecie mieć weloniki, możecie nosić panamy, lecz jam jest tiara losu, co jeszcze nie jest zbadany. Choćbyś swą głowę schował pod pachę albo w piasek, i tak poznam, kim jesteś, bo dla mnie nie ma masek. Śmiało, dzielna młodzieży, na głowy mnie wkładajcie, a ja wam zaraz powiem, gdzie odtąd zamieszkacie. Może w Gryffindorze, gdzie kwitnie męstwa cnota, gdzie króluje odwaga i do wyczynów ochota, a może w Hufflepuffie, gdzie sami prawi mieszkają, gdzie wierni i sprawiedliwi Hogwarta szkoły są chwałą, a może w Ravenclawie zamieszkać wam wypadnie, tam płonie lampa wiedzy, tam mędrcem będziesz na dnie. A jeśli chcecie zdobyć druhów gotowych na wiele, to czeka was Slytherin.
Gdzie cenią sobie fortele. Więc bez lęku, do dzieła. Na głowy mnie wkładajcie, jam jest myśląca tiara, los wam wyznaczę na starcie.
Prosimy o ciszę. Kiedy wyczytam nazwisko i imię, dana osoba nakłada tiarę i siada na stołku. Zaczynamy ceremonię przydziału. Marcel Kierski.
O, Marcel, widzę, że dobrze jesteś dzisiaj przygotowany. Zobaczmy, do jakiego domu dzisiaj trafisz. A jest to Gryffindor!
Brawa! Anastazja Kierska!
Trudne, bardzo trudne. Mnóstwo odwagi. Twoim domem jest Slytherin.
Brawa! Agata Romanowska!
Widzę tutaj prawdziwy talent. Och, na Boga! Wylosowaliśmy Hufflepuff.
Brawa! Oliwia Detlaf!
Czy twoją cechą jest ambicja, braterstwo i przebiegłość? Jeśli tak, to twoim domem jest Hufflepuff.
Brawa!